Od tego momentu macie trzy godziny. Zapraszam.
Zaczynamy!
Na razie e, mam mętlik w głowie, chociaż byłam w większych bałaganach, więc nie jestem przerażona samym bałaganem. Może czas jedynie. E...
Dorotka, dawaj worek. Najpierw, najpierw pozbieramy te wszystkie szmaty.
Nie worek.
Gdzie jest worek na śmieci? Nie, nie składaj tego, po prostu do worka to powrzucajmy.
Dawaj worek. Od razu do śmieci.
Im mniej będzie elementów, tym będziemy bardziej skupieni, nie?
Ja uznaję, że to, co na podłodze, to jest brudne.
Tak jest.
To może ty te rzeczy, a ja okno szybko, co?
Dobra, to rób.
Matko święta, Gosia, ale to jest kurz taki, zobacz. Gosia, zobacz.
Ja wszystko widzę. Popatrz, jeszcze kurde przytrzaśnięte.
Gosia, trzy godziny. To, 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 dobra, nie, nie gadamy, sprzątamy.
I słusznie, bo od gadania porządek sam się nie zrobi.
Ale bajzel, widziałaś, co jest w szafie w środku?
Widziałam, Gosia.
Polerować trzeba, polerować trzeba.
O Boże, nienawidzę tego.
W zmywarce widzę, że zmywają, ale czy umyją zmywarkę? To jest moje pytanie.
Póki co w obu pomieszczeniach pod szmatki poszły parapety, a brudne rzeczy znikają z pola widzenia.
Uważam, że mamy trudniej z tego względu, że w kuchni ten brud tutaj zalegał miesiącami, jak nawet nie latami w niektórych szczelinach, a jednak łazienka czy sypialnia to jest taki pokój, który się sprząta na bieżąco.